No to Pan też wskazywał.
Wiemy, że najprawdopodobniej doszło do zaistnienia błędu i wynik jest przekłamany.
Dobrze, to wystąpiła się oskarżona.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zgoda na rejestrację jest aktualna, czyli wszystkim w dobrym stanie. Ogłaszam wyrok w imieniu Rzeczypospolitej Polskiej. Sąd Okręgowy w Poznaniu w składzie tu obecnym po rozpoznaniu sprawy Honoraty obwinionej o popełnienie wykroczenia z artykułu dziewięćdziesiąt dwa a Kodeksu Wykroczeń na skutek apelacji wniesionej przez obwinioną od wyroku Sądu Rejonowego w Kościanie z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące szesnastego roku w sprawie dwa W czterysta osiemdziesiąt siedem łamane na piętnaście. Po pierwsze, zmienia zaskarżony wyrok i uniewinnia obwinioną od popełnienia zarzuconego jej wykroczenia. Po drugie, kosztami sądowymi za obie instancje obciąża Skarb Państwa. Proszę usiąść i wysłuchać ustnych, krótkich motywów tego orzeczenia. Po przeprowadzonym postępowaniu, po zapoznaniu się przede wszystkim z Pani apelacją, sąd uznał, iż okazała się ona trafna w takim zakresie, że spowodowała zmianę zaskarżonego wyroku i uniewinnienie Pani od zarzucanego jej wykroczenia. Do tego przede wszystkim przyczynił się dowód, który został przeprowadzony przed sądem okręgowym. Sąd tutaj ma na myśli ten jedyny dowód, który był przeprowadzony, a mianowicie dowód z opinii biegłego zakresu ruchu pojazdów i zdarzeń drogowych. I tutaj, co odnosząc się do Pani zarzutów, częściowo te Pani wnioski dowodowe, które Pani, właściwie w całości wnioski dowodowe Pani cofnęła, które były zawarte w tej apelacji. Także sąd właściwie wydając wyrok w, odwo- w postępowaniu odwoławczym głównie bazował na opinii biegłego. Tą opinię uznał za w pełni wiarygodną, przede wszystkim bardzo przydatną dla tego postępowania, ponieważ słuszne były podnoszone te Pani wątpliwości dotyczące popełnienia przez Panią zarzucanego jej wykroczenia. I tutaj tak odnosząc się kolejno do tych Pani argumentów, które Pani wskazywała w apelacji, to w świetle zgromadzonego materiału dowodowego istniały wątpliwości co do popełnienia przez Panią zarzucanego jej wykroczenia, a to przede wszystkim w świetle zeznań funkcjonariusza policji Adama, który znalazł się na karcie dwadzieścia osiem W R T do dwadzieścia dziewięć, który wskazał, iż nie pamięta, czy podczas pomiaru prędkości pojazdu, którym Pani się poruszała, zarówno za Pani pojazdem, jak i przed pojazdem poruszał się ktokolwiek. Pani konsekwentnie od samego początku w toku tego postępowania wskazywała, że takie pojazdy się poruszały zarówno przed Panią, jak i przed Pani samochodem, jak i za Pani samochodem. Drugi ze z bezpośrednich świadków tego zdarzenia, czyli funkcjonariusz policji Krzysztof Kowalski, na karcie dwadzieścia dziewięć wskazywał, że on nie potrafił odnieść się do tego, czy takie pojazdy poruszały się, ponieważ w tym czasie, i to znajduje odzwierciedlenie w zgromadzonych, w zgromadzonym materiale dowodowym, w tym czasie dokonywał kontroli drogowej innego pojazdu. To była kwestia, to było niekwestionowane przez strony. Także to była jedna okoliczność, która z braku innych dowodów musiała być interpretowana na Pani korzyść, czyli Należało przyznać, że istniała taka możliwość, że zarówno przed Pani pojazdem, jak i za Pani pojazdem mogły poruszać się też inne samochody. Następnie, a co za tym idzie, ten pomiar, chociażby z tego względu, jak wskazywał też biegły, mógł być obarczony błędem. Dalej, jak wynika z przeprowadzonej opinii, w miejscu, w którym dokonywany był ten pomiar prędkości, w ogóle nie dokonywane są generalnie pomiary prędkości, nie powinny się znajdować takie obiekty jak duże domy, duże samochody, tablice reklamowe, a przede wszystkim duże drzewa, które mogą mieć wpływ na zakłócenie opisanego pomiaru. Powyższe wynika, iż fale elektromagnetyczne mogą się od takich wskazanych obiektów odbijać, co może skutkować błędnym pomiarem lub błędną interpretacją uzyskanego pomiaru. I przenosząc te rozważania ogólne biegłego na grunt niniejszej sprawy, to biegły stanowczo stwierdził, że te obiekty, które znajdowa- znajdowały się w tych granicach pomiędzy miejscem, z którego dokonywano pomiaru, a miejscem, w którym pani się przemieszczała, czyli to były takie obiekty jak duże drzewa, duże budynki, te barierki metalowe, mogły zakłócać pomiar bądź prowadzić do błędu, do błędu tego pomiaru. Biegły tutaj przesłuchiwany i to wskazał w sposób jednoznaczny, że nie mogły, ale w tej sprawie zapewne taki błąd nastąpił, takie przekłamanie tego pomiaru. Biegły uzupełniająco przesłuchiwany na rozprawie odwoławczej jednocześnie nie potrafił udzielić też odpowiedzi na pytanie, jakiego rzędu był to błąd. Tak? Także to też sprawiło, że sąd nie miał możliwości ustalenia ewentualnie nawet granic, w jakich pani mogła się po tej drodze poruszać. To są te okoliczności dotyczące opinii biegłego, którą, tak jak sąd wskazał, ta opinia nie była kwestionowana przez żadną ze stron. Uznać należy, jest to opinia obiektywna, sporządzona przez fachowy podmiot i sąd z urzędu też nie znalazł jakichkolwiek podstaw do kwestionowania tej opinii. Wszelkie wątpliwości, jakie były, zostały wyjaśnione co do tej opinii podczas uzupełniającego przesłuchania biegłego na poprzednim terminie rozprawy. Mając te wszystkie ogólnie, globalnie okoliczności na uwadze, sąd zmienił zaskarżony wyrok, uniewinniając panią od popełnienia zarzucanego pani wykroczenia, a konsekwencją tego jest fakt, iż koszty tego postępowania ponosi zarówno za pierwszą, jak i za drugą instancję Skarb Państwa. Także kosztami postępowania obciążony jest Skarb Państwa. Ten wyrok jest prawomocny, sąd z urzędu nie będzie sporządzał uzasadnienia. Uzasadnienie takie zostanie sporządzone tylko w przypadku złożenia w terminie siedmiu dni wniosku do sądu o sporządzenie uzasadnienia sądu drugiej instancji. Czy to wszystko jest dla Pani jasne?
Tak.
Dziękuję, proszę opuścić salę. Do widzenia.
Proszę Wysokiego Sądu, nie wiem, w jaki sposób pracują policjanci ruchu drogowego z Kościana, ale Z reguły jest tak w Wielkopolsce, czy i opiniowaniu innych spraw, że miejsce do kontroli radarowej jest wyznaczone przez przełożonych.
Chodzi o to miejsce, tak? Mhm.
Jeżeli mieli to miejsce przybrane, wyznaczone do przeprowadzania kontroli pojazdów, kontroli prędkości, to ktoś z wyznaczających, że w tym miejscu mają być dokonywany pomiar, nie dobrał właściwie miejsca do przeprowadzania.